O, telefon się roz...
Co, Niusia? No daj ten telefon, daj. Halo? Niusia? Niusia? Do ciebie. Do ciebie? Do ciebie. Kto dzwoni? Kto dzwoni? Kto? Niusia, kto dzwoni? Aha. Ale co mówił? Co mówił? Niuśka, co mówił? Co mówił? Hej, Nikolka! Co mówił? Halo, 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 halo? Okej, daję już Nikolkę. Do ciebie. Trzymaj, do ciebie. Do ciebie. Niusia, szybko. Do ciebie, do ciebie. Dobra.
Papa!
Pa, pa.
Papa, Niuśka.
Pa, pa, pa.
Idzie myszka, Niusia. Idzie myszka. Idzie myszka, idzie, idzie, idzie. Kto do ciebie dzwonił? Co? Kto dzwonił? Nikt? Nikt nie dzwonił. A czego mnie bijesz?